Grzegorz Kasdepke to jeden z naszych ulubionych pisarzy. Przepadłyśmy w jego książkach od czasów, no już mamy na swoim koncie 10 lat czytania jego książek, ponieważ zaczęłyśmy przygodę od książki A ja nie chcę być księżniczką, czy tam opowieść o jakimś smoku. Dokładnie nie pamiętam już, ale była to fantastyczna historia o tym, że dziewczynka nie chce być księżniczką, tylko woli być smokiem. I to właśnie była taka historia w stylu mojej córki, która nie wpisywała się w schematy i fantastycznie odnalazła się, czytając tę lekturę ze mną. Później przepadłyśmy w detektywie pozytywce, opowieściach i różnorodnych innych przygodach przedszkolaków oraz księgach uczuć. Tym razem wszystko wydane w wielkiej, wszystko w sensie o uczuciach wydane w Wielkiej Księdze Uczuć. Mamy tutaj wszystkie uczucia zawarte w jednej solidnej publikacji dla tych, którzy przeoczyli wcześniejsze, mniejsze publikacje. Zdecydowanie polecam.